Cześć wszystkim! Chciałam Wam zrobić jakiś makijaż inspirowany trendami na jesień, zimę dwa tysiące jedenaście dwanaście i jest wiele fajnych trendów, jak nude make-up, jak um, ciemnoczerwone takie winne usta, jak właśnie metaliczne cienie, które dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać. Zainspirowałam się makijażem Roberto Cavalli właśnie z wybiegu na jesień. Bardzo mi się spodobał i uważam, że idealnie oddaje właśnie ten metaliczny e, trend metalicznych cieni. Także jeżeli jesteście zainteresowane, jak zrobiłam ten makijaż, to oglądajcie dalej. Zdjęcie w makijażu i takiego dużego zdjęcia wrzucę Wam linka, gdzie go możecie zobaczyć, jak to wygląda, bo to nie jest moje zdjęcie, więc nie mogę go umieścić w filmiku, ale zobaczcie sobie, czym się inspirowałam. Właśnie link będzie na dole. Dobra, to zaczynam od podkładu. Zmieszam sobie dwa w tej chwili, bo, bo ten jest troszkę za jasny, a ten jest za ciemny, bo mi opalenizna trochę zeszła. E, więc to jest Chanel um, Pro Lumiere, a to jest Shiseido Perfect Refining. I troszkę na boku ręki obydwóch zmieszam. I tutaj używam tego Stippling Brush Samantha Chapman. Teraz wezmę Urban Decay Primer Potion w kolorze Eden, który ma właśnie taki beżowo-korektorowaty odcień. I tym pędzelkiem Samanthy Deluxe Crease Brush nałożę go na całe powieki i wtedy zniweluje mi to tam zaciemnienie na powiekach. I sprawi, że cienie miały, będą miały się do czego przykleić. Teraz brwi, pędzelek dwieście osiem z Maka i cień um, Concrete też z Maka. No i teraz czas na czarny cień. Um, użyję tego z paletki um, Au Naturel z, ze Sleeka. Muszę powiedzieć, że w tej paletce ten czarny cień jest po prostu tak czarny jak smoła, jeszcze mocniejszy niż w poprzednich paletkach. I moja rada jest taka, jeżeli używacie czarnego cienia, to najpierw go sobie rozetrzyjcie na ręce, nie nakładajcie go prosto z opakowania, on będzie po prostu za mocny, chyba że macie jakiś dziadowski cień, który jest bardzo słaby. No ale w tym wypadku mm, pędzelkiem rozcieram sobie na, na ręce i dopiero taki rozmazany tu praktycznie no jest tego od, odrobinę tego cienia. I dopiero wtedy zaczynam y, nakładać ten czarny cień. To nie będzie to takie mocne i będzie nam łatwiej y, później poprawić w razie czego. I tak mniej więcej sobie zaznaczam y, obszar, w którym chcę, żeby ten czarny cień był, a potem y, dokładam po prostu go, żeby był mocniejszy, więc najpierw sobie tutaj rozetrę tam, gdzie chcę ten czarny cień, żeby był.
I tak samo na dolnej powiece. Czyli praktycznie obrysowuję tym cieniem e, całe oko dookoła. I teraz sobie zacznę dokładać tego czarnego cienia. Głównie tutaj w zewnętrznym kąciku. I porządnie rozcieram, bo makijaż bardzo ładnie jest roztarty, nie ma żadnych ostrych krawędzi. Wszystko jest właśnie, ładnie się przechodzi. I teraz czystym pędzlem, tu mam dwieście siedemnaście z Maka, rozcieram znowu wszystkie granice. Jest mi łatwiej na początku rozetrzeć wszystko niż później, jak mam wszystkie nałożone cienie, bo one mi się w trakcie rozrywa-, rozcierania mogą za bardzo zlewać. No i teraz cień, o którym od razu pomyślałam, jak zobaczyłam ten makijaż. To jest cień z paletki Original, to jest ten tu. Gdzie taki miedziany, metaliczny cień. I nałożę go, bo one są bardzo kremowe te cienie. Nałożę go taką pacynką załączoną tutaj w paletce, bo pędzelkiem nie, nie osiągnęłabym takiej intensywności koloru, jak właśnie nałożenie pacynką. Więc nakładam go na wewnętrzną część powieki i na środek. Teraz wezmę czarną, dobrze y, zatemperowaną kredkę. Tu mam efekt Smoky Ultra Black firmy Bourjois. I zacznę y, obrysowywać tą kredką całe oko. Teraz sobie rozetrę tą kredkę dookoła, używając tej samej pacynki. Pomaluję też tą kredką linię wodną. I teraz um, tym samym czarnym cieniem z paletki Au Naturel, takim skośnym pędzelkiem, ten mam też z Samantha Chapman. I widać, że na zdjęciu modelka ma bardzo czarną tą, to oko jest bardzo mocno obrysowane. Ewidentnie widać, że tam jest cień i kredka, więc jeszcze raz poprawię tą kredkę, naniosę na, niej, na nią właśnie czarny cień. Jeszcze raz ten czarny cień i zacznę go nakładać tutaj troszkę wyżej. Ten sam mm, miedziany, metaliczny cień naniosę na dolną powiekę, tutaj na środku, pod tym czarnym. I następny to będzie ten cień obok tutaj, nie wiem jaki to jest kolor, taki stare brązowe złoto, nie wiem, i odrobinkę nałożę go tutaj w zewnętrznym kąciku, gdzie mi się kończy praktycznie cieniowanie i rozetrę go pędzelkiem. Z odrobinę takiego mm, perłowego, beżowego cienia, ten tutaj z tej paletki All Natural, i naniosę go y, normalnie ociupinkę pod łuk brwiowy.
I teraz czas na złoto. Wybrałam Molten Metal firmy Sleek, bo jest najbardziej intensywny, najbardziej metaliczny odcień złota, jaki mam. Jest nałożony w wewnętrznych kącikach, na pewno nie będzie się zbierał, więc go nałożę w samych tutaj wewnętrznych kącikach. I teraz wytuszuję rzęsy. Tutaj mam Falsies Volume Express firmy Maybelline. Teraz wyczyszczę sobie wszelkie um, kropki z czarnego cienia, które mogłyby mi spaść na policzki, samym pędzelkiem do podkładu. Jeszcze nie nałożyłam pudru, więc jest mi łatwiej to zrobić. I na koniec użyję korektora. Tutaj mam Prep and Prime firmy M A C, taki w pędzelku. I rozetrę go takim um, pędzelkiem e, Samanthy Chapman. Teraz przypudruję sobie tym samym pędzelkiem e, tutaj pod oczami. To jest akurat puder e, firmy Fardel. I troszeczkę przypudruję tutaj środek twarzy. Teraz odrobina bronzera. Mam tutaj NARS w kolorze Laguna. Tylko na kości policzkowe. I na koniec błyszczyk. Modelka ma taki jasny, różowy, już widać, że trochę starty. Um, więc ja mam najbliżej, najbliższy kolor, jaki mam, to jest Bourjois trzy D Effect w kolorze zero cztery. Więc tak wygląda mój gotowy makijaż, inspirowany e, makijażem z wybiegu Roberta Cavalli na jesień dwa tysiące jedenaście. Mam nadzieję, że skorzystacie i że również em, zainspirujecie się i będziecie używać metalicznych e, kolorów w tej jesieni, bo naprawdę fajnie one wyglądają, szczególnie w takich właśnie odcieniach. Także dzięki Wam pięknie za oglądanie i do następnego. Pa, pa!